W ostatnim czasie środowiskiem związanym ze sztabem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Częstochowie wstrząsnęła wiadomość o śmierci Roberta Majera, człowieka wyjątkowo zaangażowanego w jego działalność na przestrzeni wielu lat. Przyjaciele postanowili uczcić jego pamięć, organizując zbiórkę pieniędzy, które zostaną przeznaczone na szczytny cel.
W związku z tragedią, która nas wszystkich dotknęła, czyli śmiercią nagłą Roberta Majera, naszego wieloletniego kolegi, koordynatora, przyjaciela, chcieliśmy upamiętnić go jakoś w jego stylu de facto, a jako że jego wielką pasją było w ogóle pomaganie wszystkim, jedną z zajawek była pierwsza pomoc, to postanowiliśmy, że defibrylatory automatyczne AED będą dobrym źródłem, takim można by lekko powiedzieć pomnikiem dla Bobika, ponieważ jest to rzecz, która realnie ratuje życie i powinno być tego jak najwięcej w przestrzeni publicznej. Robert miał wielką pasję do propagowania pierwszej pomocy, tak naprawdę wszystkich dobroczynnych akcji, ale defibrylatory były troszkę jego konikiem. Zachęcam oczywiście do wpłat na stronie zrzutka.pl, można nas znaleźć.
Odzew jest duży i już dzisiaj wiadomo, że pieniędzy ze zbiórki wystarczy na zakup więcej niż jednego urządzenia.